Tak, to wszystko, jak widzicie, nie było tego wcale tak bardzo dużo. No i tu jedyne, co musimy zrobić na razie, to wrzucić to tutaj właśnie. No i spadliśmy przy okazji. Ale tyle się wrócę po tysiaka. No i jeszcze tu porozwalam. Tak, jak już zauważyliście, zdobyliśmy prawdziwego pirata. No, będzie dodatkowy złoty klocek. Tu dokładnie w tym miejscu był schowany, było schowane dziesięć tysięcy. Teraz pewnie się spytać, jak mamy to odpalić. Otóż dopiero w trybie fabularnym możemy. Więcej nie zdradzę. A więc tak, no, idziemy pod wodę, musimy założyć tą beczkę. Inaczej nic tam nie zdziałamy. Jak widzicie, musimy tu nacisnąć na ten przycisk. Następnie tutaj wejść. I nacisnąć na drugi przycisk. Więc tak, tutaj nam się to podniesie, dzięki czemu będziemy mogli to podnieść. Wyrzucimy to, żeby było szybciej trochę. Nie wiem, po co oni tam wskoczyli. Ale spoko. Tak, to nam coś się zaczepi. Teraz idziemy po to. Tutaj. Tak. Ruszamy. Ta małpa będzie nas atakowała, ale tak naprawdę nic nam nie będzie robiła. Z góry sorry, że nic tam nie znalazłem na dole, yy, ponieważ yy, zapomniałem o tym, wybaczcie. Zapomniałem w ogóle o, o kompasie. Tak.
O, jak widzimy, piękna obrona. Jacka, Jacka Sparrowa. Ale dobra. Na razie patrzymy, co tu jest. Tak, tu jest szkło, czyli możemy je potem dopiero rozbić. Yy, tak, yy, musimy, musimy zabić tą wredną małpę, która nam zabrała yy, jakże nasz wspaniały medalion. Tak, trochę jako kobietka. I musimy... Fuck. A jeszcze się kasę się teraz tak naprawdę nie martwię, ponieważ sto procent prawdziwego pirata już mamy. Teraz naprawiamy. Pozbywamy się jej jakiegoś kolesia. No więc tak. Idziemy szybko Jackiem, żeby nas nie załatwili. Beczka, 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 szybko. No to się nam przyda potem. Na razie to zrobiłem tak. Tu, tu na, na takie coś może tylko Jack y, wejść. Y, już mówię, że tu jest mini zestaw. Dobra. Idziemy sobie tam. Oj, prawie żebym spadł. Tysiak, za, tysiak zawsze się przyda. Tysiak dobry. dziesięć tysięcy jeszcze bardziej. Teraz tak, musimy tutaj. Ale co? To się zawali. I ja lecimy w dół. Dobra. Musimy to podnieść. Yeah. Stronger. Tak, jak coś to sorry, ale mój angielski nie jest na najlepszym poziomie. Mam czwórę. W szóstej klasie miałem czwórę na koniec. Yy, ale to była taka słaba czwóra, więc proszę, nie wincie mnie tak bardzo za to. Nie każdy jest stworzony do języków obcych. Więc tak, idziemy tutaj.
Tak, załatwiamy ma- małpkę. Bijemy, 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 bijemy. I co teraz? Odpowiedź. Nie wiem co teraz. Ale chyba musimy tu podejść. Tak. E, dlaczego oni nas schwytali? Przecież ja sobie radziłem z nim doskonale. No tak. Kolejny poziom za nami. Kolejni bohaterowie do listy. Prawdziwy pirat sto procent. Jak zwykle jestem happy. Mamy już prawie że trzysta tysięcy. Być może w, przysz-, w przyszłości, niedalekiej przyszłości zrobię odcinek tak samo z, port, y, z portem, w którym powiem, jak zdobyć niektóre klocki, niektórym może się przyda. A więc dobra, a wy komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Cześć, do zobaczenia w kolejnych odcinkach z gry LEGO Piraci z Karaibów.